Następne dziwne pokazidło. Podejrzewam, że to możecie kojarzyć. Ja na przykład takie podobne urządzenie. No oczywiście urządzenia są różne, prawda? Każdy ma swoje. Ja na przykład bardziej swoją ulubioną to mam coś takiego. Jest to wiadomo, piła. Czasem trzeba coś przeciąć. Nie jest to jakaś tam zabawka. Daje radę. Ogniwa regenerowane, bardzo leciutkie. pięć S dwadzieścia siedem woltów, V T C pięć standard. Ale dzięki takiemu adapterowi możemy sobie podpiąć pod to urządzenie nową baterię. Tą przesuwaną taką DeWalta pięcioamperogodzinową, co ja nawet mam, że tak powiem, na innym filmiku. Pokazywałem wam, chyba że jeszcze to nie jest wrzucone, także nie mam pojęcia. I ta piła, powiem wam, zapierdziela. Chciałem, żeby tą baterię DeWalta sprzedać, ale powiem wam, że ta pilarka jednak potrzebuje więcej prądu i taka zwykła bateria nie jest zła, zasila oczywiście, tak jak i każdą szlifierkę, gumówkę, większe takie obciążenia, ale przy dużych obciążeniach no niestety amperaże są już znaczne i taka zwykła bateria no jest shitem, no niestety nie daje rady. I polecam coś takiego kupić sobie. Ja to zapłaciłem chyba piętnaście dolarów, czyli mamy tutaj, oczywiście przez to nie możemy ładować, ale każde urządzenie na osiemnaście woltów możemy zasilić z baterii osiemnastowoltowej, czyli teoretycznie podłączamy nową baterię nowego typu, mamy ładowarkę, mamy litową nową, pięcioamperogodzinową. W tej budowie niestety budowa nie jest taka wcale mała, ale no, pakiet podwójny pięć S niestety jest ciężko upakować, jest inny kształt, jest, jest trudno. Oczywiście to działa, wiatarka wszystko kręci. Mam takiego DeWalta starszego typu, też fajnie zasuwa, ale, ale wielkość. Kupić taką baterię używaną to dziesięć złotych. Ja dałem na nasze pieniądze, nie chcę skłamać, coś chyba około czterdzieści złotych czy pięćdziesiąt złotych za pustą. Zapakowałem ogniwa i mam no, bardzo fajną baterię na, no właśnie, na takie coś. I ta pilarka już była testowana na tej baterii. Powiem wam, że się ładuje bardzo fajnie, działa, to jest rewelacyjne. Rewelacyjnie jeszcze jakby ktoś miał szlifierkę na taką baterię starą i ktoś taką szlifierkę chciał się pozbyć, no to wy już macie rozwiązanie. Wkładacie nową baterię i macie taką szlifierkę, taki jakby ja bym powiedział adapter do urządzenia, prawda? A tu podpinacie już nową i macie stary sprzęt z nową baterią. Dobra rzecz. Jak macie okazję, nie będę mówił, gdzie kupiłem, każdy widzi, gdzie to się kupuje. Nie ma co tutaj januszować.
No, adapter jak adapter, co tam będę mówił, no szału nie ma. Kawałek plastiku, fajnie zrobione. Plus, minus, blaszki jakieś tam, no. To ma tylko zasilać tam sprzęt. Pisze, że dwadzieścia woltów max, to osiemnaście. E, jeszcze zobaczę, tak z ciekawości. Choć mi się wydaje, że to tak się nie da połączyć, ale zaraz się zobaczy. Mam wiertarkę na, no chyba na dwanaście woltów podejrzewam. Tak, już nie pasuje. Czyli tylko dedykowane osiemnastki można. Szkoda, że te mniejsze nie robią. Być może baterii nie ma, nie wiem. Nie wnikam. W każdym razie ustrojstwo się sprawdza. Oczywiście napis osiemnaście, dwadzieścia to jest tylko napis. Napięcie ogniw. I tu mamy nawet zasadę działania. Ładny rysunek nawet. Nie ma marki, ale wiadomo, o co chodzi. Bateria łodziła tak jak moja, chińska, widać nawet. Adapterem nawsuwamy do starej wkrętarki. Mamy w nowym wydaniu. W nowym wydaniu, tak powiem. Ale taka, taki mały pokaz ustrojstwa. No i taka paczuszka. Nie będę pokazywał wierzchu, bo tam jest adres, także nie jest wam potrzebny. <laughs> Na razie.